Siemaneczko, z tej strony Dominik YouTube. Dzisiaj zagramy sobie w FNF Battle Music. Więc tak, zacznę wam tutorial, czyli to pierwsze, co macie. Okej, chwila, widzowie. Za chwilę wracam. Jestem z powrotem, włączyłem tę grę od nowa, więc tak, ja teraz pokażę wam tutorial, choćby nie wiem co. Choć to jest już śmieszne, że muszę i że to się zacina w końcu. Drugim, co ten, o tym z papierosem w buzi. Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Left, right. Dobra, to będzie tak śpiewać. A potem pick up. W końcu. To brzmi A, U trochę jak Ganshus, czyli taki Pokémon. Nie. Jest. Okej, 3000. Co? Miałem przed chwilą 4. Jakim prawem? Okej. Tam, tam, tam. Okej, gram w tą grę. O nie, reklama, please, nie. Litości. W końcu. Ej, halo! W końcu mogę. Okej, teraz to. Znaczy mam 14 tysięcy, nie wiem, czy uda mi się to kiedykolwiek pobić. Ach, ta muzyczka jest fajna. Ta tutaj relaksująca, tak. Tun, tun. A, E, U, A, N, Q, A, E, U, A, N.
A, E, U, A, E. Zdradzę wam tylko, że pod koniec będę z nim w duecie śpiewał. Nie, nie się tak da. A jednego się dowiedziałem. Nie chciałbym, żeby SpongeBob był moim sąsiadem, bo nie miałbym prywatności. Wierzcie? No, bo jakbym się kąpał, to by mi zaglądał przez okno. A, E, U, A, N, T. Tak było ze Skalmarem. Zaglądał mu, nie? Zaglądał do niego, nie przez okno, jak się Skalmar kąpał. Serio, nie, ja nie żartuję. Pewnie teraz mówicie, co? <laughs> Piszcie w komentarzach, czy serio tak powiedzieliście. Ok. A nie mówiłem wam, że w duecie no nie przebiłem niestety. Myślę, że było fajne, że pokazałem wam, że fajny był odcinek. Myślę, że to było na tyle. Cześć, subskrybujcie i lajkujcie.